Patrz. W momencie, ja tobie coś tłumaczę, ale nie tylko tobie. W momencie, w którym od razu rezasz na głębokość, czyli przecinasz rurę, dwie takie tarcze trzeba, albo jedną, żeby obciąć taką rurę. A mogę ci udowodnić to, że przetnę tą rurę i praktycznie tarcza się nie zmniejszy. A mianowicie, robisz to tak, jakbyś chleb kroił. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, ale starasz się ciąć jak najmniej po rancie właściwym, żeby tarcza wchodziła i miała ten prosty rant. To najbardziej wytraca tarczę. Staraj się ciąć to wzdłuż, delikatnie, a jak już masz głęboko rurę dociętą, dopiero wówczas nadetnij sam rant. Delikatnie. O, właśnie. O, pięknie. I tarcza się nie zużywa, nie? To co...
Tego mi nikt nie wytłumaczył nigdy.
<laughs> Mateusz, to co teraz zrobiłeś, to jest minimalnie dłuższy proces, nie wiem, minutę, dwie więcej to trwa, natomiast zużywasz w dużo mniejszym stopniu tarczę.
No jest różnica, no.
Rozumiesz? To jest oszczędność, e, tak, przede wszystkim dla firmy.
No wiem, no.
Oszczędzasz również sprzęt, bo nie męczysz tego sprzętu. Robisz delikatne nacięcie. No, mało kto o tym dzisiaj mówi, że można